No i no spróbuj mnie. Na swoim terenie. A ty mu się pod, pod te, pod koła kładli, też się umieją. O, jak będą chcieli.
No, cicho.
No, zaraz wylegitymujemy, a ja?
No, zaraz, mandacik.
No.
Jak na Wawelu. Jak na Wawelu.
I tam się skończy, i tam się skończy. Na Wawelu też się
Boję się o tego naszego prezydenta, bo...
Na rękę go wyniosę.
Na
Przynieś nam kawałek szmaty jakieś, cholera, żeby go odsłonić. Bo nie ma, bo nie ma odwagi rozmawiać z ludźmi. Tak.
Idziemy przed drzwi? Przed auto. Idziemy przed drzwi. Ej, chodźcie stąd.
A teraz wszyscy sobie
Niech powie, kiedy będzie spotkanie z mieszkańcami. My chcemy wiedzieć, kiedy się spotka z mieszkańcami.
No nareszcie!
Okupanci! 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 Kurze! Kurze!
Złodzieje!
Złodzieje!